Maciek, wybroniłeś wynik w Krakowie, dziś także wybroniłeś kilka ciężkich sytuacji. Mam wrażenie, że chyba można było się pokusić o remis, no bo tych sytuacji, szczególnie w pierwszej połowie, chyba kilka było.
No tak, no było kilka sytuacji zarówno w pierwszej, jak i w drugiej połowie. Ogólnie nie czuliśmy się zespołem gorszym na boisku, więc po raz kolejny gdzieś, gdzie mamy szansę na fotel lidera, gdzieś odskoczyć od tego ścisku w górnej części tabeli, to gdzieś tracimy punkty i nawet nie remisujemy. No szkoda tego meczu, ale liga trwa dalej, liga to maraton i jeszcze będzie dużo okazji do zrehabilitowania się.
To był chyba taki typowy mecz do jednej bramki, bo mam wrażenie, że gdybyśmy to my pierwsi zdobyli gola, mogłoby to wyglądać zupełnie inaczej. Czy Arka was czymś zaskoczyła? Czy mieliście najwięcej problemów? No bo drużyna była na pewno dobrze rozpracowana.
Tak jak mówisz, no gdzieś dobrze przeanalizowaliśmy Arkę Gdynia. W pierwszej połowie to wyglądało bardzo dobrze, gdzie przez większość czasu mieliśmy piłkę pod kontrolą i nie wiem, no tak jakiś błąd przy stałym fragmencie gry. To jest wszystko do przeanalizowania, kto co gdzieś mógł się lepiej zachować i tyle. No i dalej, dalej, dalej żyjemy i dalej walczymy o ten awans.
Kobacki, Czubak, wiedzieliśmy o grze tych zawodników. No, Czubak był blisko, obronił Nedić i dosłownie kilkadziesiąt sekund później bramka rzutu rożnego. To chyba szczególnie boli, że po stałym fragmencie gry tą bramkę tracimy, no bo na pewno wiedzieliście, jak się w polu karnym zachować.
Tak jest, no gdzieś bramka z takiej przygotowanej akcji, gdzie wiedzieliśmy to, co oni zagrają i tak straciliśmy bramkę. No szkoda na pewno tej bramki, bo przez nią tracimy punkty, ale co mogę powiedzieć, no to już było i tego nie zmienimy i teraz możemy się skupić tylko i wyłącznie na przyszłości.
Elmax, oficjalny sponsor GKS Tychy.